Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Zamek wichrów.
Peppa z rodziną jadą na wycieczkę.
Peppo, George, dzisiaj idziemy do Zamku Wichrów.
Co to jest zamek wichrów, tato?
To zamek na bardzo wysokim wzgórzu.
George lubi zamki.
Zamek wichrów to jakieś okropne nudy dla chłopaków.
Nie, Peppo, spodoba ci się. Z Zamku Wichrów jest piękny widok. Możesz nawet zobaczyć domek babci i dziadka.
Wow, chodźmy! <laughs>
Ja będę pilnował drogi, a mama poprowadzi.
Na pewno, tato świnko? Kiedy pilotujesz, zawsze błądzimy, a ty się dąsasz.
Och, dzisiaj na pewno nie będziemy błądzić, a ja się nie dąsam. <laughs>
Zamku Wichrów, nadchodzimy!
Czy już dojeżdżamy?
Jeszcze nie.
O!
Chcecie zagrać w jakąś grę?
O tak! <laughs> Zagrajmy w szpiega.
Dobrze, ja zacznę.
Tata świnka musi na coś spojrzeć, a inni będą zgadywali, co to za rzecz.
Widzę moim okiem szpiega coś koloru czerwonego.
Czerwony. Sukienka jest czerwona.
Nie, to nie sukienka.
Mm. Samochód.
Zgadza się, nasz samochód. <laughs>
<laughs> Teraz ja widzę moim okiem szpiega coś niebieskiego.
Ym, koszula George'a?
Nie?
Czy to coś w samochodzie?
Nie, wiecie?
Nie.
Niebo! Niebieskie niebo! Wygrałam! <laughs>
<laughs> Tato świnko, czy wiesz, gdzie jedziemy?
Dokładnie wiem, gdzie jedziemy. Chociaż ta droga nie wygląda dokładnie tak jak na mapie.
Och, tato świnko, zgubiliśmy się.
Nic podobnego.
To jak stąd dotrzemy do zamku wichrów?
Daj mi jeszcze chwilkę. Hmm.
Już wiem, zadzwonimy do dziadka.
Nie ma potrzeby dzwonić do babci i dziadka. Dojadę do zamku wichrów bez niczyjej pomocy.
Ale robi się późno.
Halo? Mówi dziadek Świnka.
Dziadku świnko, zgubiliśmy się w drodze do zamku wichrów.
O, <laughs> czy tata Świnka ma teraz przed sobą mapę?
<laughs> Tak, to tata świnka dzisiaj pilotuje. Właśnie się trochę nadąsał.
Wcale się nie dąsam. <laughs> Cóż, najlepiej zrobicie, jeśli będziecie jechać cały czas prosto, aż zobaczycie zamek wichrów tuż przed sobą.
Dzięki, dziadku świnko. Musimy jechać główną drogą, aż zobaczymy zamek.
Tak myślałem.
<laughs> Patrz! Czy to jest zamek?
Tak, to zamek wichrów.
Jedź, samochodziku.
Samochodziku, uda ci się!
Hurra!
Hurra!
Cała rodzina dotarła w końcu do zamku wichrów.
Jej, jaki wysoki!
Wejdźmy do środka. Widok z samej góry jest cudowny.
Wspaniały widok.
Mamo, czy to domek babci i dziadka?
Zgadza się.
Jest bardzo daleko.
Popatrzmy na niego przez teleskop.
Mogę być pierwsza?
Tak, ale potem puścisz George'a.
Wow!
Przez teleskop wszystko wydaje się większe.
Widzę nawet babcię i dziadka. Patrz, George. Atek Inka, baba Inka.
George macha do babci i dziadka świnki.
Głuptas, George. Babcia i dziadek są za daleko. Nie widzą, że machasz.
Już wiem, zadzwonimy do nich.
Halo?
Dziadku Świnko, widzimy was z zamku wichrów, pomachajcie nam.
Babcia i dziadek machają do nas. <laughs> Uwielbiam zamek wichrów. <laughs>